Do wyboru, do koloru. Czekaj, ale chyba muszę coś sobie dobrać. Tak może z tych... Ja sobie chyba wezmę też ten wąs.
Nie, nie, trzeba, wiesz co, musisz mocniej tu, pod nosem. Wszyscy kleimy wąsa, jesteśmy w stylowie pro.
Dobrze, słuchajcie, wpisujcie swoje imiona, nazwiska, nie wiem, ksywki jak chcecie i wrzucamy to, słuchajcie, do tej czapeczki.
Dzisiaj jest akcja, akcja, dzisiaj jest ustawka WĄSRIDE, hashtag WĄSRIDE. I w ramach, w ramach tej ustawki są trzy grupy. Pierwsza grupa jest szosowa, sto kilometrów ze średnią tam trzydzieści i plus. Natomiast druga ustawka jest też szosowa z, z tempem konwersacyjnym, emeryckim. Trzecia grupa jest moja, M T B Gravel.
O, jest kolejny, super.
A tutaj przyszedł pierwszy pan, bez wąsa.
Słuchaj, bez wąsa, ale mamy wąsy.
Bez wąsa.
Do wylosowania kawka, taki wielki kubas, e, nasz woreczek i jeszcze mamy czapeczki. Gdzieś Grzegorz czapeczki położył, zaraz je pokażemy. Także takie małe gifciki dla osób, które dzisiaj z nami będą jechać.
Ale pasuje ci.
Ale będziesz się Nie.
<laughs>
Straszne. Ale dobrze, no generalnie po czterdziestce więcej mamy tych męskich hormonów, więc jest szansa, że zapuszczę, nie?
Tak.
Ja chciałem powiedzieć, że piątego listopada w promenadzie od bodajże dziewiątej do dwudziestej są badania bezpłatne na, pod kątem nowotworu jądra i nowotworu prostaty. Dlatego ten wąs, dlatego ta akcja i dlatego tą akcję powtórzymy piątego listopada właśnie, jak będzie ładna pogoda, ale zakładam, że będzie tutaj w tym samym miejscu, mam nadzieję, że większą pompą, tym bardziej, że w środę będziemy w Radio Kolor, więc tak naprawdę mam nadzieję, że to też w jakiś sposób zostanie tradycją, a są plany, żeby na, na wiosnę, na rozpoczęcie sezonu kolarskiego tutaj zrobić badania, więc yy, jeżeli coś możemy zrobić, pewnie całego świata nie zbawimy, ale swój dookoła, właśnie wasz tutaj, naszej społeczności, to to zrobimy, bo to nic nie kosztuje, a zdrówko jest, że tak powiem, najważniejsze.
Nawet dla tych, którzy dołączą w lesie.
Powaleni błotem, kropki, piegi z błota są, wąsy są, prawdziwe albo sztuczne. Naprawdę jest super pogoda, fajnie, słonko świeci, mega klimat, polska jesień, taka jest tip-top.
Dobre.